Hej, cześć, witajcie, z tej strony Michael. Dzisiaj nagrywam dla was Minecrafta, tak dobrze słyszycie. Powracamy do naszej starej serii z Minecrafta i piszcie mi w komentarzach, czy chcecie, żebym nagrywał z FIFA 15, z Minecrafta, czy może z Need for Speeda. Piszcie mi w komentarzach po prostu, z która tych serii wam się spodoba. A, przepraszam, jeszcze MW3 z kampanię, będziemy całą nagrywać. No i dobrze, dzisiaj powróciliśmy sobie do naszego Minecrafta i tak jak się w tamtym odcinku mamy to samo gówno, co mieliśmy, bo za dużo tutaj nie zrobi. O, 7 żelaza ja miałem. No to może już coś będzie. Dobra, żelazo sobie zostawimy. No i dobra, no i to zapraszam was do oglądania. No i więc gram. Dobra, jest już trochę późno, więc... Dobra, jakieś łóżko mam. Okej. Dobra. Dobra. W tym odcinku sobie trochę tutaj pozbieramy jedzonka i poeksplorujemy jakieś tutaj tereny i się przeniesiemy z tego... Z tej głupiej... A, no tak. Zaraz wam wspomnę, bo znalazłem tam u mnie w górze taką jaskinię. Gdzieś o tam na dole, o tam gdzieś za laskiem, więc jak tutaj sam sobie grałem, patrzyłem na świat, to znalazłem jakąś taką jaskinię. Zdecydowałem, że nie. Poeksplorujemy ją w dzisiejszym odcinku. No i okej. Na czym to my stanęliśmy? O, już wiem. Dobra, to teraz poeksplorujemy jaskinię. Poczekajcie, a, mamy jedzenie, okej. Potem sobie pozbieramy jedzenie, bo znalazłem taką... A dobra, nie ma pochodni. Bo znalazłem tutaj taką... O, węgiel, potem pójdziemy go wypróbować. Znalazłem taką tutaj jaskinię. Dobra. What the co to ma być? Jezu! Co to miało być? Jezu! Czy wy spotkaliście się z kiedyś takim, że wchodzicie do jaskini i nagle wam wybuchają miliony creepery przed mordą? Ale, przepraszam za moje słownictwo, ale co tu się...
No, powiedz mi, co to miało się stać? Proszę, powiedz mi, co miało tu się stać, proszę, proszę. O, matko, idź ty. Ale, przepraszam was, moi widzowie, straciłem wszystkie itemy. No jak, no? Ale to jest nie do... Jezu. Dobra. Pozbierajmy nowe itemy. Dobra, ja się tam boję wrócić. Ja się tam boję naprawdę wrócić po moje itemy, ale miałem bardzo dobre. Nie mogę tam zostawić mojego żelaza. O kurde! Matko, ile tych tu creeperów! Jezu! Ile tych creeperów tutaj? Matko! No nie, już mi wybuchły moje rzeczy, Jezu. No człowiek kopie sobie jaskinię. A, nie powiedziałem wam, że ja ją wykopałem wcześniej, jak jeszcze wam nie pokazywałem. Kopię sobie jaskinię, wraca na kolejny dzień, a tam proszę, creepery. Ja nie mogę, dobra. Ja nie mogę, no ale... I takie itemy stracić. Jezu, dobra. Idę po nowe itemy. Dobra. To my już się widzimy, jak już będę miał nowe itemy, bo to jest naprawdę żałosne. Hej, cześć, witajcie. No dobra, już zebrałem nowe itemy. Przyznam się szczerze, zbierałem je 2 minuty. Bo te rzeczy i miałem dużego farta, bo dostałem 4 jabłka. Wiem, że tutaj mam 2, ale 2 już musiałem zjeść, bo trochę mi ubyło głodu. No nie, no noc się robi, no błagam, dobra. <sighs> No dobra, zebraliśmy te itemy, ale żelazo, takie 7 żelaza stracić w tej jaskini tam. Dobra. <sighs> No dobra. To jeśli odcinek Ci się spodobał, zostaw lajka i pamiętaj, jeśli robisz małą jaskinię, nigdy nie zostawiaj jej nieoświetlonej. Dobra. Jeśli filmik Ci się spodobał, zostaw lajka, subskrybuj, żeby być na bieżąco z moimi filmikami. Pamiętaj, żeby włączyć dzwonek przy subskrypcji. Będziesz dostawał wtedy powiadomienie o każdym moim nowym filmiku. Cześć!